Przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem pod tytułem Pierwsze denko Marleny, czyli pierwsze denko drygasowej. Odkąd zaczęłam nagrywać filmiki na YouTube'a, to tak sobie pomyślałam, że może zacznę zbierać te kosmetyki puste, zobaczymy, czy coś mi się uzbiera. I faktycznie przez miesiąc, pół do półtorej miesiąca uzbierało mi się, no powiem Wam, trochę mi się tego nazbierało. Nawet nie byłam tego świadoma, ile ja tego zużywam. I jak pojedynczo się wyrzuca te sztuki, to nawet tak nie zwracam na to uwagi. Ale jak zaczęłam sobie to wszystko odkładać do tej pięknej, zacnej torby, tak to wygląda, słuchajcie, to mi się trochę tego nazbierało, a torba z recyklingu <laughs> koło wędlinie. Ja już pokazuję, co to jest, słuchajcie, tak kategoriami, nawet tak chyba po prostu przypadła taka seria, że tyle mi się rzeczy pokończyło naraz.
W tej zacnej mojej torbie
I już Wam pokazuję, co to jest. Skończył mi się szampon. Pokazywałam go Wam w swoich zakupach filmikiem, podlinkuję go na dole, jak na co drygasowa trwoni pieniądze, czyli ekstra szampon Garniera z cytryną i białą glinką, który używam już bardzo długo, jestem mu bardzo wierna. Teraz skusiłam się na trochę inny, ale już wiem, że nie jestem zadowolona, bo obciąża mi włosy, a ten szampon tego kompletnie nie robi. Kolejną rzeczą, muszę odłożyć, kolejną rzeczą to jest też olejek arganowy, który Wam pokazywałam w filmie z zakupami. Pachnie przepięknie i zużywam go też namiętnie, bo mamy dosyć twardą wodę. I na tą twardą wodę i na ten szampon, który jest bez silikonów, ten olejek arganowy z Joanny, typowo z Joanny, spisuje mi się bardzo dobrze. Jestem z niego bardzo zadowolona. Bardzo jest produkt, który udało mi się zdenkować.
jest bardzo wydajny.
Było to serum rozświetlające na dzień z dr Ireny Eris. I powiem, że to jest bardzo fajne serum. Nie wiem jak, wiecie co, w działaniu takim odżywczym to można pewnie byłoby tu popolemizować. Ja tak do końca aż mocno się nie znam na tych składach, żeby mogła tutaj cokolwiek Wam więcej na dzień dzisiejszy powiedzieć. Ale jeżeli miało ono faktycznie rozświetlać, to faktycznie bardzo dobrze rozświetlało. Nałożony pod krem, pod podkład, twarz wydawała się taka rozpromieniona, rozświetlona, a ma w sobie ten rozświetlacz, słuchajcie, to serum, już tutaj nic nie mam, takie delikatne, ale takie mocno zmielone jakby drobinki, które są gdzieś tak, rozbłyskują się tylko gdzieś na twarzy, ale to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo delikatne, drobniusieńkie te drobinki takie świecące. No niektórzy lubią, niektórzy nie. Jeżeli w takiej postaci mi pasuje, ja to akceptuję i jestem skłonna kupić sobie drugi raz to serum.
Chociaż nie wiem, czy to zrobię, bo lubię sobie testować, sprawdzać i coś, jeżeli jest do pielęgnacji naprawdę już takie wow, to wtedy jestem wierna temu kosmetykowi, a jeżeli gdzieś tam jeszcze czegoś mi brakuje, to dalej szukam i no zobaczymy. Może będę szukała, może zostanę przy tym, może drugi raz kupię, zobaczymy. Kolejną rzeczą, którą zdenkowałam, to jest mój zapach Kenzo.
To będzie wyglądało.
Ja po prostu uwielbiam ten zapach. Dosłownie to już jest mój czwarty, piąty flakonik, szósty z kolei, już nawet nie powiem Wam ile, ale to jest taki zapach, który ja mogę używać latem, wiosną, jesienią, zimą. To jest taki zapach, że wiem, kiedy chcę się czuć dobrze, kiedy chcę się czuć komfortowo. Jak się nim wypsikam, to ja jestem po prostu rozanielona. Ja mogę go wąchać i on mi kompletnie nie przeszkadza. Jest bardzo świeży, jest bardzo taki orzeźwiający <clears throat> i idealnie nadaje się na gorące, upalne lato, ale też ma taką nutę takiego czegoś bardzo intrygującego i takiego bardzo przyjemnego. Niektórzy mówią, że w sumie ten zapach jest trochę ogórkowy. Moja mama na przykład mówi, że ten zapach jest ogórkowy i on jej nie podchodzi. No mi, ja jestem sprzedana, ja to kupuję w ciemno, kończy mi się jedna buteleczka, kupuję następną, bo jestem bardzo zadowolona z tego zapachu z Kenzo. No i notorycznie gubię nakrętki, ja to ciągle trzymam w torebce, przekładam i notorycznie gubię nakrętki, także u mnie wszystkie flakoniki są bez nakrętek i to jest standard. Do twarzy kolejna rzecz, która jest zdenkowana, ale to tak już porządnie. <laughs> Nawet widać, że tutaj mam wszystko wycięte, bo zawsze tak robię, jeżeli mam podkład plastikowy, ścinam czubek i jeszcze wygrzebuję sobie palcem, pędzlem, w zależności jak tam chcę, żeby faktycznie to zdenkować. Tutaj już zdenkowałam podkład z Inglota, któremu też jestem bardzo wierna. To jest idealny podkład na dzień dla mnie. Ja nie potrzebuję jakiegoś bardzo dużego krycia, bo nie mam problemów z jakimiś tam wypryskami, ale takie 30 ml aktualnie kosztuje 20 bodajże 8 zł. Mam to w odcieniu 42 i to jest odcień, który używałam zimą, czyli on jest dosyć jasny, ale ja zimą naturalnie, no jest mniej słońca, zawsze ta cera nam blednie, także ja już zdenkowałam swój podkład zimowy, przeszłam już na wiosenny, a myślę, że jak dojdzie do lata, to jeszcze po prostu ciemniejszy odcień kupię, bo ja się dosyć mocno opalam intensywnie, nawet jeżeli używam filtry, chronię się od światła, to gdzieś ta skóra naturalnie nabiera u mnie takiej ciemniejszej barwy. Także to by było, jeżeli chodzi o twarz, czyli to był podkład z Inglota, już zdenkowałam.
Ostatni produkt, który
Jest to lakier do włosów ze Schwarzkopfa Got to Be. Też myślę, że każda z Was już o nim słyszała coś.
dobrego, mniej pozytywnego lub bardziej. No ja jestem bardzo zadowolona z tego lakieru do włosów. Jest dosyć wydajny, ale jeżeli ktoś by chciał go stosować na utrwalenie fryzury, no to nie polecam. On faktycznie ma takie za zadanie unoszenie nam włosów, podnieść włos, wypsikać porządnie pod spodem i wystarczy zrobić jakiś taki, wiecie, szybki manewr wzburzenia swojej fryzury przy nasadzie głowy i faktycznie te włosy idą nam do góry nawet po 2-3 godzinach, w zależności ile tam tego lakieru sobie zastosujemy. Cena dosyć adekwatna do jakości. Zapach, ja to widzę, nie wiem, czy Wy zauważycie, ale ja wszystko wącham. <laughs> Jeżeli mi się coś podoba z zapachu, to już jest bardzo duży plus, a ten lakier jako nieliczny podoba mi się. No kompletnie nie skleja włosów, no dla mnie na tak. Dla mnie jak najbardziej na tak i zdecydowanie jeszcze raz do niego wrócę. Także to by było na tyle mojego pierwszego projektu denko. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz taki Wam nagram. Na pewno będę namiętnie zbierała w swoją torbę puste opakowania po kosmetykach i do zobaczenia do następnego filmiku. Cześć!